Strony. Witam wszystkich w moim kanale. Ja jestem Orson, to jest Swing, to jest piercingu i tak, i następnego to jest tego, to jest to. I chyba tak, a potem jest 18, potem jest 17. No to mam wieczorem, to chyba tak, ale to nie bardzo tego, to nie, to jest ten. I zobacz, i gramy ten i jedziemy. To jest, a to jest ten Biblia. To jest na płyty. Tak. Bo nie przyradzała. Tak. Znaczy na to siedzenia, tak. To można czytać, bo tak, lata mam to nie przynę. Bo to jest dlatego ten. I to jest to no test. To jest CDD. Chyba. I te płyty nie wiem z czym, tak, bo to jest Biblia. Tak, to jest, a nie, tylko tak. No to tak, patrz. 3, 2, 2, nie 3 na płyty. 2 płyty CD. Tak, to są ten. Czy to jest? Ale to jest. O! To i kolana to jest mamy, a mamy ten kato robi co tam to nie? Co to mama, to jest dla mamy? Jezu. Co to mamy? Czekaj. Co to mamy? Dobra. Tylko pieśnia. Chyba. Sceny tylko pieśnia, a tak, ale nie. Tak, ale... O. Chyba, o kurde, w sumie ten kamery, dobra. Co to razem? Nie zresowana. To na frazę. Tak. To jest ten. I teraz to jest. O, kolejna z tego mamy Zygomaja. Zobaczę te płyty. Kurde. Bo nie umiem. Okej. Dobra, o. Jest. I to jest płyta, to jest. A to jest no, nie wiem co to jest. To jest, o. Nie zarysowana. To bardzo na bliżej. A to nie nade zrobić. To jest ten. O, ten kolejna tego, tak? I chyba. Kolejna jest. Co to jest? Dwa płyty.
Nie, że to z okna. Czekaj, czekaj, poczekaj, jeszcze, czekaj, to zrobić tak, czekaj. No nie, nie na tym. Dobra, jeszcze troszeczkę, to będę są na płyty. Dwa, trzy, troszeczkę. To nie umiem się zognąć. Trzy i jeden troszeczkę. Dobra, jestem już z remontem i to załączę tam tylko to patrz. A to mamy, co to jest? Wow! Co to mamy? Matematyka. Na komputerów. O Boże! <laughs> To nie jest ta płyta. Nie, nie. To było nie rysowane. O Jezu, no to nie zrysowane. I to jest ten mini mini. To jest to piosenki, to świątecznej. To jest to logo Mini Mini Plus HD, poleca, okej. Dobra, zaczynamy. Co to jest? Co to jest? Wow, to mamy. Piszę, patrz, mam ten gielko. Mania, to jest to. A to jest tę grę. I to jest... Co to jest? Czekaj. O! Wow! Czekaj. To przenowuję, to kupił. To jest wczoraj. Kurde, nie znowu. Nie przez okno, czekaj. O! O, udało się, okej. Wow, co to mamy? Tak. O! Co to jest? Co to jest? Wow, o, to jest nie na baterii. No, dobra. Co to jest? I to jest no tą grę i tu jest dom, no to na chyba to, o kurde, już to ekran tylko no. Poza tego, kurde, zepsusz. To jest ten, bo to tą grę i tu jest ten tę grę do, no, do, chyba to jest Pop PlayStation. Tak, to jest PlayStation. Dobra, że przez okno główne, strasznie. Nie, nie. Czekaj. O, tu nie przez okno. Chodź, to jest... A, to jest... Aha, okej. Okay. Przez okno, to...
Jezu. Troszeczkę. To są to oto, troszeczkę. Widzę, że jestem udał się bo nie umiem, że kurde ma nie miało ręce i... Chyba. A to jest ten, o. To jest to. Tak. I co to mamy? Co to jest? O, baterii. Okej. Baterii jest. Ale mam baterii, Jezu. To dobra. Na przykład tu zobaczę, tam ma ten... Tak. Tak. Zamknąć na tego teraz tą ścieżkę, bo to zamknąć baterię i trzeba no, zobaczyć, że działa. To no to, tą grę, bo się tak gameplayu, to zobaczę na tą rękę, nie umiem sobie zrobić to chyba. Dobra, robię to, to i cześć troszeczkę i zobaczę, że zmienić baterię. Troszeczkę, dobrze, to nasz o tym. Dobra, się z tym i na baterię i zobaczę, ten działa. Tak. To działa tam ten, działa. Działa ten, tu giery. Tak. No to są te gierki. No to mnie nie widzę. To jest gierki, no to tak, ale to jest... No to tak chyba. I to jest tą kamerą, bo nie umiem zrobić tak chyba. A to z ręką. Tak, okej, tu mamy gierki. Nie wiem, co zrobić. Dobrze, no zrobić. Dobra, łączymy. Dobra, muszę na gameplayu, już nagram to gameplay i to będzie na to grać na tą, tym. Nie wiem, czy tak chyba. Dobra, no to nie Niemców. Tak chyba tak. Nie wiem, czy na sensu i tak, i no to nie wiem, co nadzieja, bo chyba tam mam baterię, a mam baterię, nie wiem. Co tam kumne, czekaj. O Jezu, to mu kurde nareduję, czekaj. Jezu. A kurde, trzeba sobie zrobić tego do kamery. Jezu, do kamery, to tak. No nie widzę. Dobra. Dobra, teraz tak, okej. I teraz no dobra. Tylko się do tego, dobra, się na to, to piercingu, tak, a mamy takiego samego tam piercingu, to już nie ma. I tak, i tam się na tego, to, a to jest moja płyty, nie wiem, czy nie, bo tak, no, to chyba tak, ale to chyba. Tak, ale to jest, i to jest tam, to jest tego, co no chyba tak, to na tego, tak, ale to nie, To chyba. I to jest no z tego, bo chyba tak, ale no tego to było fanem tego, tak, ale tak i tą rolę z tego. Dobra. Tylko się tego nie przeczytał, ale jak to na grę, to mamy ten, to jest to na gameplay, dobra, no do wieczorem. Zobaczę na nagram to naszego gameplayu do ten gierki, to już włączymy. To trzeba włączyć, no bo bateria już nam stygnie. I bo bateria nie przyna. Dobra, tylko się tylko nie jeszcze się dawało, jeszcze to w górę, z gruby kanał i kliknij grać maska i to jest na nowa gra. I to jest na babysingu, to jest na ocen posing i tak chyba kurde jeszcze i nie mają stosunku to ekran, to tę kamerę, to zobacz na kamerę, no zobacz na kamerę, zobacz na kamery, to kamery. To zobaczę, nie umiesz w ręce jest, no nie wiem, czemu grasz. Zobaczę na go gameplay, to i to nie przyknie, to bo chyba. Dobra, tylko się taka, na razie, pa, pa, koniec następnego chyba, bo wieczór dopiero do 20:30 godzina. Dobra, nagramy ten gameplay. Zobaczcie, jest ten gameplay, to chyba to nie wiem, bo no, chyba. <laughs> Dobra, tylko się tylko na razie, pa, pa i do widzenia, koniec wakacji, do nowego września, jutro do szkoły i chyba zakończenia roku, jest nie rocznego roku, robicie roku 12 dzieje, no to i 12:20, tak. I dziękuję, no dobrze, do na razie, pa, pa i do widzenia. Koniec chyba i teraz no jutro nagramy po, tak, no nagram ten nagrody września, dobra, już nagrałem po. Dobra, tylko się tylko na razie, pa, pa.